No to jest naprawdę dramat. Dobra, lecimy paczkę dwudziestu piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. Co, co zobaczymy? Bohatera? Jest bohater! Cześć, siemano, jestem Jay P, z kanału Jay P, widzę was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Eee, dzisiaj będzie, zobaczycie za chwilę paczkę osiemdziesiąt cztery plus dwudziestu piłkarzy. I dlatego zobaczycie drafcik z atakiem, no takim niestandardowym, Mario Balotelli razem z Zlatanem Ibrahimowiczem. Dwu, dwóch tych panów na ataku i nie możemy ich zmienić w ogóle przez cały mecz. Cały czas możemy zmienić skrzydła, S P D-ków, obronę, nad bramkarza, chociaż jest jeden fail, <laughs> który zmieniłem. Dałem e, pomocnika na bramce, <laughs> na bramkę przez przypadek. I tak wygrałem tak jak mecz na dwóch, który za chwilę mecz zobaczycie. Też e, napiszcie, jak tam wam gameplay po tej aktualizacji, bo dla mnie jest tragicznie. Bo na live'ie przed tą aktualizacją yy, mieliśmy live'a i normalnie się grało ok, co wygraliśmy ten mecz, a drugi mecz już po aktualizacji się fatalnie kompletnie grało, nie dało się w ogóle nic zrobić dla mnie, więc yy, napiszcie, ja jestem ciekawy, wiecie co macie robić i życzę miłego oglądania. No to jest naprawdę dramat. Dobra, lecimy paczkę dwudziestu piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. Co, co zobaczymy? Bohatera? Jest bohater! O! Kto, który? Alżba... Ten drugi był lepszy, ten drugi był lepszy. Ale Al-Jaber? No, przetestujemy go, przetestujemy go. I w środku... Dzeko... Eee... O, Ruben Dias. Tego mam wymiennego. No to git, nie jest, nie jest tragiczna paczka. Jak wbiją Icon Swapy, chociaż chyba nie wiem, czy w tym roku wbiją, eee, to się przydadzą karty. On kosztuje trzydzieści tysięcy, no trzydzieści pięć pewnie. Przetestujemy go na pewno. Nie. To lecimy z pierwszym meczykiem. Tutaj. Będę komentował bez, bez tutaj żadnego... Mm, albo muzyka będzie, ale puścimy coś innego. Na szybkości. Mamy Ocamposa, jak on jest kurdupla na tej bramce. Karzełkiem małym.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say. My name is Derek Ray, and my commentary partner is you.
Fantastycznie, zaczynamy pięknie drafta. No ale... No dzisiaj powinien być jeszcze jakiś krótki, bo krótki live, a mamy mecz. Gitara.
Ale ja nie mam w telefonie tego. Mm, Jacka. Mam no, tego nowego Samsunga, znaczy nie tego najnowszego, tego S dwadzieścia jeden Pro, P, P, Plus. I on nie ma jacka, więc bym nie mógł. O, Smolarek. Nie no, kurwa, debilu jebany, jak wyjdzie z tego meczu, to... No.
Presence. Stuart, what are you expecting to see from him in this one?
jeden zero. Włodzimierz Smolarek. Na jeden zero. Balotelli. Balotelli, co zrobi? Ładnie okiwał. I do Ibrahimowicza. Ibrahimowicz! Po pięknej akcji naszych dwóch napastników Zlatan Ibrahimowicz na jeden do jednego w dwudziestej szóstej minucie. Mario Balotelli do Cuadrado, Cuadrado już tutaj czeka z piłeczką. Do Balotelliego, Balotelli do Ibrahimowicza. A i tutaj strata piłki niestety na farcie mój przeciwnik, chociaż jeszcze to jeszcze piłka jest. Ibrahimowicz! Zlatan! W trzydziestej siódmej minucie na dwa do jednego. Pięknie. I tu mamy jeszcze klepkę. Szybko do Balotelliego, Mario Balotelli. I Mario! Ajajaj, prosto ręce Neuera. Ale jest jeszcze, jeszcze rzut rożny. Kai Havertz, wrzutka. Aj, myślałem, że będzie na jednego z dwóch panów naszych. No dobra. <clears throat> Puszczamy yy, drugą ikonę. Taką trochę gorszą. Franka Riberiego. Na skrzydełko. Zamiast Akanjiego wejdzie Pepe. Toni Kroos wejdzie zamiast yy, Paulinho.
Czy ty normalny, czy walnięty? Jak walnięty, to kurwa jedź, lecz się do Choroszczy.
Toni Kroos wejdzie zamiast yy, Paulinho.
Definitely a tiger because he has the eye of the tiger.
Are you sure about that?
Mnie popędzają. No a niestety jest... Oddamy, oddamy mecz jedynie. Oddamy mecz. Oddamy mecz. Yy, przecież ja zdążę. Mam piętnaście minut jeszcze. Na... Ja wiem, o ile mam śniegu. Tylko mam auto tam, nie tutaj. No i spróbujemy jeszcze coś wykombinować w tym meczu, ale wątpię, że zdążymy.
Zlatan Ibrahimovic.
Ibra. Ibrahimowicz jest.
Tearing apart this defence time and again.
Dawaj, dawaj.
They simply can't handle him.
O nie.
Could be on for him here. A lovely attempt.
No i nie, no kurwa.
Football finesse.
Ja to powinien nic nie, nie tracić bramek, żeby jak najszybciej oni wyszli z tego meczu, ale nie, nie wyjdą.
Back underway and level pegging at three three.
Akurat musiałem... Musiałem trafić na takich gości, jeszcze tak mi tak długo ładowało.
Balotelli giving the ball to the opposition that time. Oh, he's left his marker for dead. Coming out in front.
Mario Balotelli nie wykończy tego.
But not on
Ajajaj.
beautifully disguised.
I ładne podanie. Ibra.
Being egged on by the
Zlatan! cztery do trzech.
lead again. Fully deserved. What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
I podanie jeszcze do Franka Riberiego. Frank Ribery pięć do trzech. Dawaj, szybko, szybko, ja muszę, musicie wyjść. Nie mam czasu na, na was.
Well, if you enjoy high-scoring content.
Now, but that was a big blunder.
Well, brilliant work to keep that one in play. Ljungberg, can he get one back? He can! And who's to say there's not enough time for them to level matters? It would be quite the story. He really read that brilliantly. This might be ideal for the counter. Real chance. And a goal! They lead by two now. And that
Przepraszam widzowie, miałem telefon, ale Mario Balotelli wykańcza to na sześć do czterech.
well, nicely cut out. Now what can they do with the ball? And the electronic board showing one additional minute.
Zdążymy. Zdążymy to wygrać. Jezus, ale nie sądziłem, że zdążyłem.
Showing teamwork and commitment.
I mamy tu jeszcze...
Might be a chance here.
Ajaj, dobra.
Hands on it.
Mamy koniec meczu. Tym atakiem wygraliśmy to.
And there it is, the final whistle.
Ibrahimowicz zawodnikiem spotkania i jeszcze ma złotą piłkę.
Will be leaving.
No, cztery bramki, dwie asysty. Mario Balotelli jeden gol, dwie asysty. Kończymy tego live'ika. Zapisuję szybko klip, żeby się nie spierdoliło. Zobaczymy, zadziwił mnie mój atak. Pele w ogóle nie został wpuszczony <laughs> w meczu.
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry morn for the gallery today.
Więc też trzeba to powiedzieć, że Pele ani razu nie, nie wbił.
No rain in sight. I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
Skład nawet dobry. Ale mamy atak. O Boże, ta kamerka, co tu się kurwa odjebało, ty?
Question this
Czemu domyślna? Jezus, jej. Wy nie potraficie yy, zrobić tego naprawdę?
The big question.
The high press was very much on. Keeper did his job to begin with.
No i Marchisio na jeden do zera.
Time around, he scores!
Ajajaj, która to jest minuta, trzecia minuta.
But the keeper left to wonder what the defenders were doing.
Trochę tam się wylało w obronie. I w obronie się wylało i bramkarz się wylał. Aha.
And with that, the attack fizzles out.
Mario Balotelli. Podanie do Cuadrado.
Cuadrado.
Oj, tragiczne podanie, chociaż ty na spokojnie. Ej, Aranjo.
Can they take advantage?
Traore.
And the keeper nowhere to be found.
I dwa do zera jest już.
Not that he's complaining.
W jedenastej minucie.
two nil now and back underway. Oh, what a perfect ball now. How about this? And he might drop it here.
Nie! I trzy do zera.
The goal, it was served up on a silver platter for him.
No trochę śmiech na sali, bo gościu jakoś tak dobrze nie gra, tylko po prostu są jakieś wylewy w tej obronie, ja nie wiem.
Is this going to be a thrasher? three nil now.
I wylewy obronie, i jakieś tak zawodnicy wszyscy wolno idą. To, to, to była taka jakaś mała aktualizacja w tej FIFA, no i tragicznie mi się gra. Teraz, naprawdę. No i co, będzie cztery?
The fans really want him to shoot.
Nie no, ale kurwa jest tragicznie, coś, poczekaj, to pozmieniajmy, ale ja nie wiem co, na, a tak na pewno nie musimy zmienić, bo to jest yy, nasz tutaj recept, ale w, zmienimy sobie, dajmy Pepe zamiast Akanjiego, bo Akanji mnie wkurwia.
The save was a good one.
I dajmy, nie wiem, Krosa na, środ na środeka i to może coś zmieni.
Ibrahim.
Ibrahimowicz jest trzy do jednego live. Ibrahimowicz strzela już w dwudziestej czwartej minucie. Musimy to odrobić, to bo to gościu nie jest na tyle dobry, żeby z nami w, w ogóle remisować, a co dopiero wygrać.
Well, the action continues. No shortage of goals. three one as things stand.
Jeszcze trzema bramkami wygrywa z nami. No musimy to na, na pewno od, odkupić. Trochę pozmieniliśmy dwóch zawodników, puściliśmy. E, przepraszam bardzo, trzech. Traore podaje do Kevina i...
It is! Three. It might be.
No i pięć do jednego. To, to jest kompletnie niezasłużone spotka- w tym spotkaniu.
Special moment for him. Can he put it in?
No dobra, wychodzimy z tego meczu. Widzowie, to nie ma najmniejszego sensu. Gościu kurwa jest tak tragiczny, a nic nam nie idzie. Każde, każde podanie, każde przyjęcie, każde coś, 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 wszystko nie wychodzi. Wszystko jest tak kurwa zjebane. Nie wiem, kurwa, ta jebana aktualizacja tak popsuła cały gameplay. Tak miała być fajny draft z właśnie Ibrahimowiczem i Mario Balotelli na, na, na taką na zasłonę, powiedzmy. Pierwszy mecz widzieliście jaki to był. Pierwszy mecz było i śmiesznie, ja też nie miałem czasu, to się spieszyłem, nie byłem za bardzo skupiony. Tu coś, tu coś i tak i tak wygraliśmy i tak jak był dobry wynik. A to co? Tu kurwa nic ani się dało, ani nie podanie, w ogóle to był tak dramatyczny mecz, no się aż kurwiję, naprawdę widzowie. No tak źle mi się nigdy nie grało w FIFA ostatnio. Naprawdę, to jest dramatyczny.
Coś kosztuje ten... Yy, kosztuje coś tam. osiemset wystawmy, może ktoś kupi. Gigi Buffon. No i mamy. Oj, co za fantastyczna nagroda za draft. Ja bym próbował wszystkie wystawić za, za najwyższą, to tak bym był na minus. No cóż widzowie, w tym momencie kończy, a chociaż jeszcze ułóżmy, nie, w sumie ułożymy drafta na sto odcinku, więc dzięki za oglądanie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subika, oczywiście dzwoneczkę, napisać komentarz, udostępnić w swoich forach internetowych. A ja was żegnam, kurwa, nara!